Cześć ludziska! Dzisiaj nagrywam fajny filmik o Amelce. Ja się nazywam Amelka, a to mój tata.
O, to ja rzeczywiście.
I właśnie ma, chcę wam e, powiedzieć, jaką mam rodzinę. Tatę, Aurelię, mamę, babcię, tatę, e, Wik, e, jak to się nazywa? Babcię Ewę, dziadka Józka i babcię Anię. To jest moja cała rodzinka. Bardzo ich kocham, ściskam. A wiecie, co najbardziej lubię robić? Co to wy na przykład oglądać Kucyk Poni, bawić się nimi, bajki Sara i Wiktoria. Jeszcze lubię chodzić z mamą na spacerek. Chodzi, lubię chodzić do przedszkola. Bawię się z Nelą, z Kubą Szpekiem, ale jeszcze to nie koniec. Ja byłam na, na, z Kubą Szpekiem na placu zabaw, ale to nie wszystko. Ja byłam nawet na rowerze. To było niezwykle ciekawe. Ale trochę mi już nogi bolały, więc już nie postępowałam. Ale jak wy macie na, jak wy macie na mnie, zostawcie łapkę w górę. I jak powiecie mi, jak, jak, jak na przykład, nie wiem. Dobra, to jak chcecie, to możecie sami tak sobie nagrać, ale nagrać. Możecie nawet się nagrać i puścić jakąś fajną muzykę, żeby z, z tym y, była. No, no i mogę wam pokazać mój pokój, to jest salon. Tam mam zabawki, chodźcie ze mną. Tam, tam są na przykład, tu się wkręca, tu mamy kuchnię. Tu na przykład mam lodówkę, tu drzwi, no, to szafa, lustro, a tam mój pokój. Proszę bardzo, to mój pokój. <laughs> No co? Dobra, chodźcie nam. Stawię. Na tym rodzice. Tu śpią rodzice, gdzie mój pokój. Tu ja się, tu. Czemu to zrobiłeś?
Co zrobiłem?
No, ja, to był, to miał być tutaj?
A to odwrotnie po prostu jest. To zamienimy przed snem.
Nie wiem. Dobra, chodźcie ze mną. Ja tutaj śpię, a tu...
No tak. To by się zgadzało.
O, zapomniałam. Tutaj jest łazienka, tu kibel, tutaj jest takie coś, tu, tu, tu pralka, a tu oczywiście zabawki.
I tu się kąpiesz. O, super.
To zabawki stola. Jak dajcie w komentarzu, czy wy też tak umiecie nagrywać. Pa!